Siemanko, witajcie z tej strony AgroMati Games. Witam was serdecznie już w drugim odcineczku na moim kanale ze serii Boćkowo. E, Pod poprzednim odcineczkiem tam trzydzieści łapeczek w górę stawiliście, naprawdę, no jestem ucieszony z tego wyniku, bo jak na kilka miesięcy nagrywania, jak dla mnie, no te statystyki mnie po prostu cieszą. No i co? E, dzisiaj jak widzicie, e, śmigamy sobie Ursusem tysiąc czternaście z łyżką oraz turem. E, dzisiaj akcja wapno. Jak zdążymy, to może jeszcze coś poramy, ale na razie samo wapno porozwoziłem do rozwożenia dwa pola. Pole, w którym ostatnio odcineczku kosiliśmy kukurydzy. Jak nie widzieliście, e, zapraszam do poprzedniego odcinek na kanale. Tak więc zapraszam serdecznie. No i tak, dzisiaj lecimy. E, dzisiaj też lecimy tak nietypowo, bo z M T Z-em, który e, chyba się zgubił, bo coś za nami nie jedzie. Aha, tak jak myślałem, coś tam e, follow me jakiś problem znalazł, no ale dobra, dojdziemy sobie samemu. E, jak widzicie, tak, jestem T Z osiemdziesiąt dwa. W poprzednim odcineczku tego M T Z nie widzieliście, ponieważ był w naprawie, ale już do, już do nas wrócił, tak więc no nic, tylko się cieszyć. I tak, zabieramy sobie R C W. Jak wiecie, mamy Ursusa C trzysta sześćdziesiąt, ale kurczę, sześćdziesiąt pod te górki tym R C W miała co robić, dlatego po prostu wolę wziąć Rusa. Jak dla mnie jest to pewniejsza opcja i, i wiem, że po prostu ten Rus da radę. Ogólnie tak, poza odcineczkiem skończyłem akcję kiszonkę, e, pole zmulczowałem oraz porałem. Mówię, zostało nawieźć wapno, ale też będziemy, nawie-, będziemy też nawozili wapno na, e, jednym, e, polu obok. Tak więc no, po prostu, żeby wiadomo, nie robić, e, jednego pola, no kurczę, samym wapnem to też, mówię, dokupiłem więcej tego wapna, żeby też jak najbardziej na to drugie pole tego wapna wystarczyło. Mamy ogólnie jedenaście ton. Mhm, no tak. Mamy jedenaście ton, ale mamy problemy z M T Z-em dzisiaj jakieś serdeczne. E, widzę, że dzisiaj Follow Me tak nie bardzo współpracuje ze mną, bo ten ruch uliczny jednak ten traktor nie zdążył dobrze przejechać. Tak, ogólnie M T Z osiemdziesiąt dwa, jak dla mnie ciągnik naprawdę pasujący na polską wieś, no idealnie. Idealnie tam jest, no podoba mi się takie ro-, rozwiązanie. No i tak, ogólnie wymieniłem sobie łyżkę, ponieważ miałem taką łyżkę, która powiem szczerze, do tego traktora była za duża i ten traktor no nie pasował z tą łyżką, dlatego kupiłem mniejszą łyżkę. Tamta łyżka miała też więcej pojemności, chyba dwa tysiące litrów, bo ta ma tylko tysiąc, no ale jednak tamta łyżka no w ogóle nie wyglądała, tak? E, no i co, poprzedni odcinek się wam spodobał, dziękuję no za zero komentarzy, no ale dziękuję za, te, za ludzi, no, którzy byli na premierze oraz dziękuję oczywiście wszystkim, którzy zostawili łapeczkę w górę. No i mam do was prośbę, jeżeli ten odcinek wam się spodoba, łapeczka w górę, komentarz oraz udostępnijcie film znajomym, jakbyście mogli. Bo ta mapa to jest poezja, bardzo mi się ta mapa spodobała, na niej teraz troszeczkę przegry-, pogrywam. No ja widzę, po-, porane pole ładnie, pomulczowane.
Jest git. To pole ma taki e, zjazd taki dziwny daleko, bo tam jest za stromo. Ogólnie też to pole wyrównałem, zrobiłem większą miedzę. To co w poprzednim odcineczku obiecałem, to wykonałem. No, staram się być osobą słowną. Tam jest no, nie ma tak zwaną tak łatwo, że o, okłamię was. No i tak mówię, dzisiaj akcja wapno. Akcja, no którą lubię. Jakoś w farmingu akcja wapno, no dość, dość fajna akcja, nie ma co tutaj ukrywać, no. Akcję, której na przykład osobiście powiem tak, na dużych maszynach nie cierpię robić wapna. No jakoś nie lubię takimi wielkimi maszynami, ale takie R C W, takie wiecie, typowe polskie wapno, fajna akcja dla mnie. Mi się ogólnie jakieś podoba. No i tak, zaczynamy ładowanie tego wapienka. O Jezus. Serio? Tak czternastkę dźwiga? Z jedną toną wapna na łyżce? O Jezus, a ja obciążnika nie wziąłem. No to będzie ciekawie. Ja przez chwilę myślałem, czy se kurczę pługa do tyłu nie zaczepić i od razu to orać czternastkę, ale stwierdziłem, a po co? Tam więc no widzicie, no czternastka jest traktorem, który jest źle dociążony, no cóż. Nie wiem, czy nie będziemy się wracali po jakiś ciężarek z tyłu, bo kurde, powiem szczerze, no wyrywa go, no chyba, że to takie pole jest, bo to na takiej górce to wapno leży. Też tak średnio, o Boże, chłopie, żebyśmy ino nie spadli. Ale nie no, chyba nie będzie źle. Ogólnie ten dach mam tak mało otwarty jakoś, no ale stwierdziłem, że więcej ten dach nie będzie potrzebny otwarty. Ogólnie tą łyżkę chyba też sobie zmienimy jeszcze na inną, bo te napisy jakoś na tej łyżce mnie drażnią. No nie podobają mi się tak szczerze. Tur ogólnie jest fajny, myślałem też na jakiegoś Metaltecha, na Metalfacha zmienić, ale ten niebieski jak dla mnie no nie jest zły, taki inny przede wszystkim. Dobra, mówię, trzeba uważać, bardziej tą łyżkę na siebie brać, żeby było dobrze. Ogólnie tak jak mówię, trzy się w górę, po tym odcineczkiem i kolejny odcinek z Boćkowa leci, tak stwierdziłem, że co trzy się w górę będziemy to Boćkowo nagrywali. Myślę, że warto, bo naprawdę seria dość, no jak dla mnie będzie fajna. Ogólnie więc tego chyba wapna nie ładuję, bo tam wchodzi, nie wiem, no właśnie, tam chyba wchodzi trzy i pół tony i na troszeczkę wysypałem za, a więc nie ma sensu, czternastkę gasimy, bo szkoda paliwa. Lecimy do Rusa, zaczynamy od tej strony z tym wapnem. Ogólnie to już tak ciemno jest, bo ten las jest, no ale mam nadzieję, że damy radę. Dobra. W ogóle mam nadzieję, że Rus da radę z tym R C W, no ale nie powinno być tak źle. I idzie. No i leci. Ogólnie, bynajmniej u mnie w realu nagrywałem, w ogóle raz w życiu widziałem, że rozsiewa R C W, bo jakoś u mnie ludzie mało wapna stosują. To dość tym R C W się szybko leciało, bo to jednak nie może stać, bo musi, muszę, musi to być ten, to musi nadążać wysypać. A przepraszam, dwa razy nagrywałem R C W, bo właśnie jeden u nas sąsiad kupił e, nowe R C W, te lisieckie, takie czerwone. To na tym R C W jakie tam doświadczenie miałem. Ale powiem wam szczerze, tak, najbardziej mi się podoba, że ten wałek jest w dobrym miejscu, bo w niektórych traktorach ten wałek w tego R C W by był, kurczę, wiecie gdzie? No nie powiem brzydko gdzie, bo niestety takie traktory bywają, że po prostu mają, no to źle zrobione, tak powiem wam szczerze.
Nie każdy traktor ma to R C W, znaczy nie, nie każdy traktor ma to zrobione dobrze zaczepy, bo coś boję się, że te przy tej czternastce jakby to lipnie wyglądało, bo na przykład ta czternastka jest strasznie wysoko podczepia wałek, dlatego mówię, większość rzeczy z wałkiem robię po prostu M T Z-em. Ogólnie też na tej mapie sobie porobiłem ostatnio sianokosy, ale nie nagrywałem, jakoś te sianokosy były takie spontaniczne. I jest też na tej mapie problem z tip callem, mm, czyli z kolizją wysypywania upraw. I no też to nie do końca jeszcze skończyłem, bo niby w Giantsie jest ok, ale nie wiem, czy nie trzeba robić nowego tego, mm, nowego save'a, jak się tą mapę przerobiło w Giantsie. Nie wiem, czy właśnie nie trzeba zrobić nowego save'a. Jak ktoś wie, jak to z tym tipcallem było, to dajcie znać, bo ja nieraz tipcalla usuwałem i edytowałem na mapach, ale powiem szczerze, no robiłem to no, dość dawno. No nie wszystko tak do końca pamiętam. Natomiast no mogę coś sobie pomylić, a no nie chciałbym. Ogólnie teraz już tak mówię, to pole w miarę, w miarę sobie wyrównane, natomiast no mówię, będziemy to pole rozsiewali na dwie strony, na pewno jest wygodniej na dwie strony niż jakbym miał, kurczę, mm, co robić? No raz przerazie, bo trzeba byłoby nawijać i w ogóle, a tak to jeszcze trochę te bryły się, wiecie, tego wapna zrobią mniejsze przez to, że będę nawracał zawsze coś, coś z tego moim zdaniem będzie. Ogólnie tutaj sobie poprzekać, zrobimy jeszcze raz, bo przy tym nawracaniu potem jest omijak, to stwierdziłem, że tak będzie wygodniej. Kurczę, no nie wiem, czy dodałem brudzenie śladów na białe, nie pamiętam teraz, bo na tej mapie nie wiem, czy wszystkie mam mody zaznaczone, natomiast jak nie mam, to przepraszam. Ogólnie tego wapna kupiłem za dużo, bo mamy jedenaście ton razem. Trzy tony wsypaliśmy tego wapna, a my zrobione trzy czwarte pola tego wapna, szczerze jeszcze yy, dość dużo jest. Najwyżej jakoś się to wapno zaplandekuje, albo czymś założy i będzie po prostu na kolejne lata to wapno przechowywane na tym polu, albo na gospo się zwiedzie, też będzie fajna akcja tworzenia tego wapna. No ale dobra, no to pole gdzieś tak pójdą ten półtorej R C W, jeszcze potem pomiaki porobię. E, Pole po orce też wymaga wapna. Tam jest no dość fajnie, a nie jednak mamy brud opon. No powiem szczerze, powiem szczerze, miniaturka chyba tego filmu siądzie. Ogólnie miniaturki na tej mapie wychodzą fajne. Fajne oświetlenie, fajna mapa, no jest gitek dla mnie. Dobra, Andrzej. Oj, oj, oj. Kijowo się postawiłem trochę tym R C W, chociaż... O, tak. No niby w sumie ta łyżka dosięga do R C W, tam mało co by przelatywało w realu, no. Już nie chcę się tego zmieniać, niechaj będzie jak będzie. Ogólnie tego mijaczka sobie pozbędę się stąd. No i tak, mamy ogólnie na tej mapie wrzesień. Wiadomo, po kukurydzy jesteśmy już w ogóle. Myślę, że w kolejnym odcineczku się na kosy porobiłem. Może jakaś gnojowica na łąki by była fajną akcją i może jakieś kurcze siewy i orki, bo czy dzisiaj zaczniemy tą orkę? Mamy jeszcze do zrobienia nowe to pole i to obok. Wątpię, że coś zdążymy.
No trochę ten wapno jednak potrwa, nie? To ładowanie też trochę trwa, dobra. Bo będziemy wrzucali tylko trzy łyżki, nie będziemy tutaj, nie wiem, więcej robili, bo więcej to się, jak wiemy, no nie mieści zbytnio. Ale ta czternastka biedna. <laughs> No mówię, następnym razem wiem, że po prostu do tej cechy trzeba będzie obciągnąć. No mówię, nie robiłem jeszcze tą czternastką turem i no... No nie miałem takiej świadomości, no przyznam się szczerze, no ej, nie. Dobra. Ogólnie u nas w realu rozsiewała właśnie czternastka z R C W wapno, tam jest no... Tak troszeczkę na odwrót, nie wiem, tezy tak tutaj na mojej serii, no ale nieźle. Co teraz robimy? Teraz powiem tak sobie na oko i po prostu jakby to ominiemy i się... Do tego jednego rządka wrócimy, tak w miarę prosto idziemy. Ogólnie na tej mapie staram się bez G P S-a grać, no bo kurczę, stare maszyny G P S-a nie mają, nie wiem, będziemy jakieś John Deere, wielkie case'y nowe, które tego G P S-a posiadały, okej, wtedy możemy, no bo jednak no... Trochę tej realistyki bym chciał ogólnie, zauważyłem, że mega mega boli gardło jak nagrywam. Odzwyczaiłem się od nagrywania tak dość sporo, nie? Kiedyś miałem bardziej gardło wyrobione. Że tak to miałem. Zobaczcie sobie tam popijam niekiedy, ale no... Gardło już nie te, już nie te, to jakiś omijak tu był. No i okej, mówię no... Fajnie, bo to grube ściernisko. No to ściernisko robi robotę na tej mapie, tak? Mówię, no powoli ten kanał, aktywność będzie w miarę, z mojej strony jak i z waszej, to... No jakoś ten kanał mam nadzieję, że powrócimy coś na święta, może jakieś live'y. Coś ciekawego wolno by było, jak dla mnie, kurde, no wykombinować, tak? No nie byłoby nudno, coś, coś ciekawego trzeba niekiedy wykminić i mam nadzieję, że będzie fajnie. Ogólnie teraz tak, teraz to trzeba zrobić po prostu tak, na pewno trzeba będzie dojechać i tutaj zrobić w tym, jakby w tym klinie, bo tutaj jakoś, nie wiem, nie, nie zauważyłem i bachnął mijaka, no i szczerze, no szmutno, szmutno. Tu jeszcze raz mówię, no staram się, że te pola były całe zaplanowane, a nie, że potem na tej miniapie będzie wyglądało, a, że tu wapna nie ma, tu wapna nie ma i będzie lipa. Ale no na powiedzcie, no ten zestaw, ten R C W z tym ruskiem, jak dla mnie naprawdę fajny, fajny zestaw. Zobaczymy, jak ten M T C da radę po te górki, bo no nie wiem, po te górki z mulcherem miał ciężko, bo właśnie mulczowałem e, ruskiem, a czternastką orałem, bo jednak Rus tego pługa czwórki nie dźwignie, e, a czternastka w miarę tak. Albo lepszą miniaturkę zrobimy, czy nie da się lepiej zrobić? No nie wiem, coś wybiorę z tych zdjęć na miniaturkę. O to się nie bójcie, ja mówiłem, że tego wapna jest za dużo, ale szczerze, tego wapna może będzie nawet aż za mało, no tak mi się teraz wydaje, bo no się wydaje, ale tego no wcale mało nie ubywa.
<laughs> Jezus. <laughs> Na tytuł odcinka wygięta czternastka. Nie, bo jest zobaczony tytuł, jeszcze ktoś mi się YouTube'a mi zablokuje, bo wygięta czternastka to wiecie. O! Ta miniatura chyba będzie jeszcze lepsza. Tak, żeby było widać te dwa ciągniki, tak kurczę, mówię, robię kilka zdjęć na miniaturkę, żeby naprawdę jakoś to fajnie wybrać. Coś z tego się, no, wykombinuję, coś ciekawego poobrabiam. Kiedy będziecie mieli film, mam nadzieję, że nie wiem. Nagrałem ten ogólnie ten odcinek w sobotę, dwudziestej drugiej dla was. No chciałem ten odcinek, że tak nie wiem, był może na wtorek, bo ogólnie mam słaby internet. I właśnie, taka informacja dla was, mam internet z Orange i nie wiadomo, czy sobie nie będę zakładał światłowodów. E, ogólnie mieszkam jeszcze z rodzicami i tak dalej, ale no mówię, że mieć oddzielny internet po prostu ze światłowodów, bo ten Orange to mnie doprowadza do szału, nie? Na telefonie ledwo co łączy, router wymieniliśmy w ogóle, ale nie wiem, co ten Orange w ogóle leci z nami w jajo. No i zastanawiam się nad światłowodami, po prostu mieć dwa internety, żeby ten Orange zwykły i plus światłowody. Światłowody do, do wiadomo, do wysyłania filmu, do jakiegoś oglądania, a ten zwykły wiadomo, tak żeby był, bo był. No nie wiem, coś w tym temacie, mam nadzieję, że podziałać, bo kurczę, no internet, powiem szczerze, doprowadza mnie do szału, niekiedy co się dzieje z internetem z tych Orange, no to jest no katastrofa, aż się nie chce potem, nie? Teraz tak, jakby to zacząć wapnować, może to jakiegoś poprzeczniaka porujmy na razie. Dobra. Poprzeczniak tak, wycofiemy się, żeby to zrobić ładnie. No i lecimy, zobaczymy, mówię, jak ten M T Z da radę pod górkę, no bo ja osobiście, no nie widzę tego zbyt dobrze. O Jezu, w realu to byś takim rusem po takim orcu by się wypadło. Nie, dzisiaj już drugiej sobie roboty nie będę szukał na odcinek. Zrobię samo to wapnowanie, bo kurczę, no nie starczy czasu, nie? Ogólnie jak jest w tym rusie G P S w ogóle ustawiony? W dobrą stronę ten G P S ustawiony? W sumie? Może... Nie, omijaka robi. Ten G P S musiał zastosować, no ale dobra, miałem grać bez G P S-a, to będę grał bez, no. Jakoś to przeżyjemy. O, z górki będzie fajnie, no. Z górki tam idzie Rus tam. Się nie boję, delikatny omijak robię z tej lewej strony, ale ta miejsca nie jest dość prosta, nie? Po prawej stronie sorgo mamy, no ale... Ogólnie tak na tej mapie idziemy sobie w rzepak. Mm, w krowy, czyli łąki, kukurydzę. Ale żadne ziemniaki, buraki nie idę. No chyba, że jakiś fajny Neptun wyjdzie, to byśmy buraki poszli, bo z takim Ruskiem i Neptun też jest bardzo ładny zestaw. Ogólnie cieszę się, bo Rus pod tą górę, no daje radę, jak widzicie, nie jest źle. Powiem szczerze, siewy będą ciekawą akcją, bo jednak siewy to jest hydropak, siewnik i agregat, to jednak to zważy swój zestaw po te góry, na pewno czternastką, bo Rus, chociaż Rus ma lepiej dociążony przód. A czy, no wiadomo, jak tur, czternastka ma turę, to ma lepiej dociążony ogólnie, ale no Rus mi chodzi, żeby z turę dociążony, bo go raczej z tym zestawem nie będzie ponosiło.
Dobra. No i patrzę, jaka taka to rozsiewanie idzie, kurde no ej. Nie spodziewałem się, myślałem, że na tym polu będzie tak szczerze e, gorzej to szło. No ale nie ma źle, naprawdę nie ma źle. Podobają mi się to bardzo. A nie, przepraszam, jeden komentarz był pod odcinkiem z Boćkowa, że zajebisty odcinek i więcej takich tam mapa. Dziękuję bardzo komentarz, bo teraz mi przyszedł na telefonie, zobaczyłem, bo no mówiłem wam, że nagrałem dwudziestej drugiej, nie było żadnego komentarza, teraz się pojawił, mówię, no spodobało wam się to, mi się też ta mapa spodobała i przede wszystkim, no fajne to akcja wolno robić, takie typowo polskie, nie? Mapa polska, zestawiki polskie i mam nadzieję, że to fajnie i będzie mi się grało i oglądało, nie? No bo to musi w dwie strony działać, a nie, wiecie, w jedną stronę, nie? Bo w jedną stronę tak dla mnie to jest bez sensu, nie? A ogólnie taki drobny omijaki tu zrobiłem w tym wapnie, wiem, przyznaję się i widzę, no ale przepraszam, no. Oj, tu dużego omijaka zrobiłem, ale ci. Ogólnie zjeżdżam na drogę polną i na drugie moje pole. Mam dwa pola obok siebie, bo pola bardzo fajne, jedne chyba z bardziej klimatycznych e, pól na tej mapie dla mnie, no bynajmniej mi się podobają te pola. No nie no, te zdjęcia to jest po prostu coś pięknego, ja nie wiem jaką miniaturkę zrobić, ta też jest kozak, kurde ej. Możecie napisać, no jak napiszecie w komentarzach, miniaturka będzie już w filmie, no to nie, nie napiszecie, no ale wiecie o co chodzi. Możecie napisać, czy to zdjęcie, które zrobiłem na miniaturkę jest fajne, czy mogło być lepsze, o. To by, o Jezu, ale dźwigło. Tu byś tam mogli mi doradzić, to by było fajnie, byśmy mi doradzili. Nie, nie, to czternastka jest masakra. Czternastka bez obciążnika to, to jest katastrofa, no, no nie ma co tutaj ukrywać, no ej, jest źle. To jakaś stara pralka, jakieś tu, jakieś te wywiozły, to trzeba na złom to wziąć, tyle i no. Ale to są smaczki w polskich mapach, których brakuje na tych mapach z ModHuba. Brakuje tych smaczków, jakiejś krzypopy, rowu, jakiejś wody, jakiegoś właśnie złomu, jakichś takich, wiecie, patyków, takich smaczków takiej typowej polskiej wsi, nie? Tego brakuje na tych mapach niektórych. Właśnie dlatego lubię takie mapy bez ModHuba, bo one mają więcej takich ciekawych rzeczy dla mnie. A tu mówię, ładuję z tej strony, żeby po prostu wapno na tą trawę nie pchać. I po prostu teraz to wapno z tej trawy wypycham, jak widzicie. No dlaczego tak? No bo wygodniej.
Chciałbym mod ręki jak w trzynastce, bo powiem szczerze, na tej mapie trochę czuję się jak w trzynastce. Tak momentami serio się czuję jak w trzynastce na tej mapie, bo ta mapa ma takie smaczki. No i ta maszyna może też takie trzynastkowe dobrałem. Czy wiadomo, tylko moja opinia, nie musicie się z nią zgadzać, broń Boże, ale wiecie, o co chodzi. Ogólnie jest problem z wapnem, tego wapna mi nie starczy. Bo zostało jeszcze pół tego pola, a to jest moje ostatnie wapno, które mam na tym, na tym, na tym polu. A ja mówiłem, że będzie za dużo, no. Mhm. Czyli trzeba będzie dokupić, dokupić, będzie trzeba jeszcze domawiać jedną cysternę wapna, znaczy, Boże, patelnię sobie tak, cysternę wapna. Mati, co ty gadasz? Ale jeszcze wapno było, ono się nas wysypało. <laughs> Mati, ale wyś zrobił, no super zrobiłem, nie? Bo no nie no, naprawdę innego ciągnika lepszego niż M T Z na tę mapę by nie pasowała, nie? Mówię, tamten M T Z był na testach, może kiedyś takiego się dorobimy. <clears throat> No bo ogólnie ja lubię M T Z, jak ktoś wie i ogląda mnie, ja lubię bardzo ruskie ciągniki, ogólnie lubię ruską motoryzację, ja wiem, jest wojna i w ogóle, ale no podobają mi się taki ich, taki inny styl, nie? Bo jednak ten ich styl to jest taki wyjątkowy, to nie jest taki e, zwykły styl. A tego wapna starczy, bo zostaną tylko dwa przejazdy, oprócz tego co teraz jadę. Chyba starczy. No i widzicie, idealnie. jedenaście ton to był <clears throat> idealny wynik. Ej, Rus, dawaj radę pod górę. Ty co je? Wtedy lepiej po tą górę szedł. Coś mu się chyba zbuntował. No nie. Dajesz. Andrzej, nie przestajesz. No, bo będzie źle, jak przestaniesz. Kurde, no nie wezmę tego na raz chyba. Co ty, zapomnij. Jak nie z jednej strony, to się z drugiej strony robi omijak. No niestety trzeba będzie zrobić to jeszcze na dwa razy. No mam nadzieję, mam jedną, mówię, nadzieję, żeby tego wapna kurde starczyło na to pole, nie? Może gdybym na G P S-ie to faktycznie by tych omijaków nie było i to wapno by wyszło idealnie, tak to może zabraknąć, zabraknąć, no ale kurde. Ty w realu mieć G P S-a w Rusie, no... No raczej mało kto inwestuje w takie coś, bo jednak Rus to jest taki ciągnik, no dość tani. Jak dla mnie, no mało opłacalne, żeby w takim ciągniku, no dowalać tutaj G P S-a, no nie wezmę tego na raz, ja na tego bym chciał.
No i co, i fajnie. Ogólnie jeszcze sobie zestawami zjedziemy na gospę, tak fajnie, żeby tak odcinek, wiecie, od A do Z wjeżdżamy z gospy i wjeżdżamy, ale teraz tego G P S-a przypilnujemy, żeby nie było jak ostatnio, no bo nie chciałem w topy, wiecie co? To wapno chyba wystarczy, tak wiecie, idealnie, nie? To mało co i to wapno chyba, mam nadzieję, że jako tako wystarczy. Jeszcze jakiś mały omijak się wkradł. Mam nadzieję, że będzie elegancja Francja. No nie no. Nie, ten zestaw jest no chyba najładniejszy do wapna, nie? Ja teraz na, na jakiejś wielkiej amerykańskiej mapie będę <laughs> po prostu chrusem rozsiewał. Mam się mówię, po prostu podoba mi się ten zestaw. Ogólnie wapno po orce chyba najładniej wygląda moim zdaniem. Jakoś tak. Wygląda to przyzwoicie, moim zdaniem. Kurde, tego wapna nie starczy. Tam już nic nie ma. Proszę, proszę, niech to wapno starczy. Ej, nie wierzę, starczyło, oprócz tych drobnych omijaków. Ej, nie no, kurde, jestem w szoku, wiecie, ten tego wapna nie liczyłem, tak sobie kupiłem jedenaście ton. Czyli na te pola dwa, jedenaście ton zawsze wystarczy, no warto wiedzieć. No i super. Gdybym jechał tutaj sześćdziesiątką i rozsiało to wapno, no to jedenaście ton by na pewno nie starczyło. Aha, no tak. Nie starczyło na ten moment, gdzie to wapno było położone, no ale już trudno. A nie! Kiedy do tej łyżki to wsypię to na, na ten kawałek rozsieję. No tak, po to to przyjechałem, <laughs> aż zapomniałem. <gasps> Ale bym z górki spadł tutaj moim Urzuzem. Ja wyzbieram to, co się da. Mhm, wyzbieram, no. Po, o, inaczej. Postaram się wybierać to, co się da. No kur... Dobra, tego nie wyzbieram, już mam to w dupie. Ten kawałek, co tutaj jest, co wyleciał z tej łyżki i tyle. Dobra. Ogólnie standardowo będę czternastką, wraca pan Henią T Z-em. Tak tu się podzielimy ładnie. No bo ja teraz te pola trzeba będzie porać, coś zawsze ciekawego na tym polu.
Myślę, że na tym polu po kukurydzy po prostu będzie e, jakieś pszenica, a na tym polu co zaraz rozsiewamy nawóz, to może, e, wapno co rozsiewamy, to może tutaj faktycznie walniemy sobie e, jakąś kukurydzę, bo to pole na kukurydzy było fajne, takie z klinami było fajne, to sieczkanie, sieczkanie w były po prostu tutaj emocje ciekawe. Ogólnie dlaczego, żeby włączyć tego G P S-a, to trzeba mieć, nie wiem, włączyć specjalnie H U D. No nie rozumiem tego zbytnio. Wiecie co ja zrobię w tym momencie sobie? E, wyłączę sobie ruch drogowy, żeby po prostu przejechać to normalnie. No bo nie chcę się zaś męczyć, powiem wam szczerze. No i lecimy. Dajesz czternacha. Nie przestajesz. E, no, karasiowa czternacha, ale daje radę. Mówię, no te światła z Mokrzyna jakoś mi się podobają. Lubię te światła, takie są inne. I fajne, bo działają najważniejsze, bo też były e, czternastki z Mokrzyna, które światła nie działały na ModHubie. Znaczy, były na Let's Worldzie, o tak. No, jak umiem, tak staram się w miarę realnie grać, że te kieruneczki, wiecie, to wszystko tak jak umiem, ale ta mapa to jest klimat, nie? No na te durne wyjechanie są to takie klimatyczne, wiecie, koło takiego budynku. No nie powiedzcie, że nie. No fajnie to wygląda, tak mówię, takie pola podobierałem ciekawe sobie, ale nie, nie wiem, nie, nie wziąłem takiego wielkiego pola, na którym e, nudno jest, nie? To pole jeszcze, może tą łąkę bym sobie wziął, ta łąka też musi być kozak. Klimatyczna, ej, tą łąkę sobie chyba też kupimy, albo na przykład na to, na tym polu fajnie wygląda jakieś kukurydza na tym polu. Te pola też są ładne. Jedno z nich sobie uprawiałem na jakby wiecie, na tym, mm, na czym? Na kontraktach. Ogólnie co do mapy, na zakończenie robię trochę, trochę szybciej to pole, bo jest to zniwelowane, wiecie, tam gdzie tu jest ta miedza. To pole ogólnie było razem takie całe, ale to jest to zakończenie robię po prostu większe. Myślę, nie podoba mi się wielkie pole, to zakończenie chcę mieć po prostu szybciej, niż tak daleko i to jeszcze działam nad tym, bo tam jeszcze mówię, troszeczkę sobie edytuję. No to co, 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 to co trzeba, to zmieniam, żeby to po prostu, no było jak najlepsze, nie? Dobra. Ale się kogutek ładnie kręci. Pięknie, pięknie się koguci kręci.
Jesteśmy na moich śmieciach. Ogólnie tak, to są belki te, które e, ostatnio wam mówiłem, że robiłem. Nie wiem, czy to się zmieniło chyba. Tak szczerze, chyba się nic nie pozmieniało od poprzedniego odcineczka na tej gospie. A pododawałem to, co na obornik było, jakieś tam big bagi pokupowałem, jak widzicie, takie duperele też porobiłem, że miałem ręce i nogi. Trochę maszynę jeszcze ustawiłem, no i no tak to się nic ciekawego nie zmieniło. I jeszcze wam mogę jedynie pokazać kiszoneczkę, jak sobie ładnie zakryłem i jak to super, super wygląda. O, moja kiszonka i się fermentuje. Tak więc ja wam dziękuję za odcineczek, trzymajcie się, na razie, cześć.